Z jednej strony firmy poszukują kapitału, a z drugiej strony słyszymy, że firmy no, mają na kontach odłożone środki finansowe i nie chcą inwestować. Jakiś pomysł na rozwiązanie tej kwestii mają Państwo?
Tutaj ta sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana, bo z jednej strony dane G U S-u pokazują, że bardzo mocno rosną inwestycje w innowacje ze strony przedsiębiorstw, ale są to głównie innowacje procesowe, produktowe, marketingowe, dystrybucyjne, mniej takich finansowych nakładów na maszyny, urządzenia. Rzeczywiście te inwestycje w-, rosną wolniej, w tempie teraz około trzech procent, pomimo tego, że nastroje, nastroje przedsiębiorców są bardzo wysokie. Mi się wydaje, że przy tej sytuacji na rynku pracy przede wszystkim, kiedy no coraz trudniej o, o pracowników, rosną też płace, jest to silny bodziec dla przedsiębiorców do tego, żeby w większym stopniu inwestować w nowe technologie, w automatyzację procesów, cyfryzację, co zapewnia wzrost efektywności, co też jest dobre dla pracowników na koniec dnia, ponieważ no, większa efektywność, wydajność ich pracy pozwala na to, żeby te pensje rosły dalej.
Jak pan sądzi, kiedy w Polsce małe i średnie firmy będą silne, tak jak we Włoszech na przykład, czy tak jak w Niemczech?
Znaczy już mamy się czym pochwalić, natomiast na pewno mieliśmy dużo mniej czasu niż tamte firmy. Od dwudziestu siedmiu lat de facto w Polsce rozwija się przedsiębiorstwo, zakumulowaliśmy dużo mniej kapitału, wiedzy, technologii. Pewnie potrzebujemy kolejnej dekady do tego, aby rzeczywiście tych firm, które będą miały pozycję silną międzynarodową, powstało więcej. Natomiast ja widzę, że już mamy coraz więcej takich sukcesów, coraz więcej polskich firm, które przejmują firmy z Niemiec, Francji czy Włoch. Natomiast no, oczywiście warto, aby było ich znacznie więcej. Zależałoby mi, aby polscy przedsiębiorcy też przy wsparciu odpowiednich instrumentów ze strony państwa, takie instytucje jak Polski Fundusz Rozwoju, mogły stawać się coraz większe.
Czyli chodzi o to, żeby te firmy, firmy rosły, P F R oferuje różnego rodzaju finansowanie, ale wiadomo, że potrzebne jest finansowanie kapitałowe, że w Stanach Zjednoczonych bardzo dużo firm rozpoczynających działalność jest finansowanych przez prywatny kapitał. Dlaczego w Polsce to finansowanie jest takie słabe?
Rzeczywiście taki tradycyjny model finansowania innowacji i nowych technologii to jest, że mamy swoje centra badawczo-rozwojowe i wydatkujemy i w, później wdrażamy je do biznesu. Zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych to się bardzo zmieniło na przestrzeni ostatnich piętnastu lat.
Cały przyrost w ostatnim dekadzie nakładów badawczo-rozwojowych to jest finansowanie ze strony rynku finansowego, tak zwanego rynku venture capital. W Polsce mamy silny sektor bankowy, kredyty dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw są relatywnie łatwo dostępne, ale polscy przedsiębiorcy są konserwatywni, no i jednak finansują większość nakładów ze środków własnych, a stosunkowo też rzadko sięgają właśnie po takie inwestycje wysokiego ryzyka. W ramach tak zwanego planu Morawieckiego chcemy to zmienić. Z jednej strony uruchomiliśmy jedną z największych w Europie platform pięciu funduszy dedykowanych finansowaniu właśnie innowacji dla przedsiębiorstw. Z drugiej strony Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości uruchomiła tak zwane akceleratory. To są takie miejsca, gdzie rzeczywiście można wspierać też kompetencyjnie przedsiębiorców w tym, jak inwestować, jak stawać się większych. Uruchomiliśmy nowe narzędzia wspierające ekspansję zagraniczną. Nowe programy uruchomił też N C B I R. Warto przede wszystkim tutaj koncentrować się, aby w tym trójkącie magicznym między biznesem, uniwersytetami a państwem ten ekosystem innowacji był sprawny i zapewniał, że rzeczywiście firmy będą stawiały na nowe technologie.
No ale to, o czym Pan mówi, to świadczy o tym, że fundusze publiczne będą wspierały właśnie te, te przedsiębiorstwa. Natomiast jaki mają Państwo pomysł na to, żeby przyciągnąć prywatny kapitał, tak żeby się pojawili prywatni inwestorzy, którzy będą chcieli i też nie będą się bali inwestować w tego typu przedsiębiorstwa?
No to jest właśnie to nowe podejście teraz, jednak od dwóch lat. Wcześniej rzeczywiście głównie w oparciu o środki unijne bardzo dużo było finansowania w postaci dotacji. To się zmienia. W, w, w Polskim Funduszu Rozwoju stawiamy przede wszystkim na instrumenty zwrotne, finansowe. Działamy głównie w takim modelu, że inwestujemy przez fundusze, czyli my deklarujemy na przykład pięćdziesiąt procent środków do funduszu, wybieramy firmę zarządzającą, pozostałe pięćdziesiąt procent pochodzi od inwestorów prywatnych. W ten sposób zwiększamy jakby efektywność naszego działania, jedna złotówka nasza jest multiplikowana, a jednocześnie zapewniamy, że profesjonaliści zarządzają tymi środkami, zwiększamy dostępność tych funduszy na rynku. No i przede wszystkim ma być to takie, ma to być czymś w rodzaju takiego zakręcenia kołem. Liczymy, że w przyszłości powstanie cały ten ekosystem funduszy i będą one w stanie samodzielnie w przyszłości pozyskiwać inwestorów prywatnych.